5, 4, 3, 2, 1, go. 100. Trudny prawy otwiera, zamyka mocnym szczytem. 50, 5 prawy krótki. 150 most, 104 prawy krótki, w chude z drogi. Do 6 lewy bardzo długi. 200. 5 lewy, szczyt 10, trudny lewy długi niesie. Przechodzi trudny prawy góra. Przechodzi 5 prawy zacisk do 4 szczytem. 55 lewy góra. Przechodzi od szczytu 5 prawy ostrożnie, 70 szczyt, 24 lewy. 54 lewy góra do trudny prawy.
Poczekaj.
4 lewy góra do trudny prawy. 70. 5 lewy do 6 prawy od szczytu. 100. 5 prawy chudo. 100, 5 lewy chudo, 54 prawy krótki, otwiera. 70, trudny lewy. Przechodzi prawy do trudny lewy. 200, trudny prawy do 3 lewy krótki. Od szczytu lewy do 4 prawy bardzo długi. 30, trudny lewy zacisk do 3. Otwiera do trudny, do 5 prawy. 30, od szczytu 5 prawy, 10, 3 lewy szczytem. Do trudny prawy. Przechodzi 5 lewy szczytem. 34 prawy. 33 lewy długi kolejna. Przechodzi trudny prawy zacisk do 4. 33 prawy podbija. Do pełny lewy. Do trudny prawy. Przechodzi trudny lewy góra minus 20. Trudny prawy otwiera, zamyka do 5. Przechodzi 5 lewy, zamyka do trudny.
50, trudny lewy, przechodzi trudny lewy, przechodzi 7 prawy, 100 szczyt, 10 trudny prawy, 30, trudny prawy długo otwiera, 50, trudny lewy długi, zacisk do 4, przechodzi lewy do 5 prawy, do 5 lewy, 10, trudny prawy długi, do trudny lewy, 20, trudny lewy nie wypuszczaj, do trudny prawy krótki, 55 prawy do 3 lewy, do od szczytu trudny prawy bardzo długi, długo otwiera szczytem, 105 prawy, 104 lewy, do trudny prawy, 50, trudny lewy, do prawy, 21 lewy prosty, 100 szczyt, 200, od szczytu 6 prawy długi, 200 chudo, 150 szczyt, 300, duży szczyt śmiało, 300, szczyt może hopa, 200 szczyt, 50, 5 prawy krótki śmiało, 200 szczyt, 100 na szczycie 1 prawy z drogi w chude, szczyt 150, 1 lewy prosty, do prawy góra, 50, od szczytu trudny lewy krótki, do trudny prawy góra, 50, trudny lewy podbija, 100, od szczytu 7 prawy, 200, 7 prawy góra, śmiało, 300, szczyt 100, trudny prawy, 200, 6 prawy, 50, 5 prawy, przechodzi 6 lewy, przechodzi 5 lewy długi, 30, 5 lewy mocno podbija, 50, trudny prawy, 50, trudny prawy, 100, 7 lewy długi, 100, trudny lewy, 50, 5 lewy krótki, 100, 5 prawy długi, zacisk, 100, 4 lewy, przechodzi trudny lewy, 50, od szczytu trudny lewy, 50, trudny prawy, zacisk do 4, 100, trudny prawy krótki, 150 podbija, 5 lewy, 50, 5 lewy krótki, 70 lewy do 7 prawy hopa, 53 lewy krótki, 200 prostój, trudny prawy do lewy, 30, 4 prawy krótki, do trudny lewy, 50, 5 prawy długo otwiera, przechodzi 6 lewy długi, do trudny prawy kolejna, 70, 4 prawy długi, do trudny lewy długi, zacisk do 4, będzie mniej podbijać, 6 lewy, przechodzi 7 prawy, 100, 6 lewy późny, przechodzi 6 prawy otwiera, 100, 6 prawy do 6 lewy, 100, 5 lewy krótki, 150, od szczytu 6 prawy do 7 lewy, może hopa, przechodzi 7 prawy, do odszczytu 6 lewy śmiało, 200 w dół, 7 lewy, 100, 6 lewy, 50, 5 prawy kolejna, 50 trudny lewy późny, do 5 lewy szczytem kolejna, do 6 prawy, 100, 5 lewy, 5 prawy zgaś, 34 prawy krótki, Do pełny lewy, 100, szczyt prosto podbija, 150 hamuj, szczyt 24 lewy krótki, 4 lewy krótki, 200, 4 prawy, do 4 lewy góra, 20, 3 lewy chudo, przechodzi 5 prawy szczytem, 100, 4 prawy, 10, 3 lewy, do prawy, do 5 lewy szczytem, do prawy, do 7 lewy hopa minus, 200, hopa, 200, hopa lewą zgaś, 300, od szczytu 5 lewy, podbija góra, 100, 6 lewy, 75 prawy góra, do lewy, 100, 5 lewy długi, 100 szczyt, 100, szczytem widzisz, trudny prawy, 50, 5 prawy podbija, przechodzi 6 prawy szczytem podbija, przechodzi 6 prawy, do trudny lewy krótki otwiera, 50, 7 lewy, szczyt prosto, 150 trudny lewy, 100, od szczytu 4 prawy kolejna, 100, 5 prawy długi, do 6 lewy szczytem, do 5 prawy od szczytu, 100, 3 lewy, 30, trudny lewy, trudny lewy kolejna, przechodzi 5 lewy góra, do 7 prawy, 100 szczyt, 50, 6 prawy góra, 30, 5 prawy zacisk do trudny, 100, 5 lewy krótki szczytem, 70, trudny prawy kolejna, do 7 lewy, przechodzi 5 prawy, 100, 7 prawy góra, 100, 6 lewy zacisk do trudny, 150, od szczytu 6 prawy góra, 100 w dół, trudny prawy szczytem bardzo długi, 50, 4 lewy długi,
Czekaj.
Do 5 prawy długi, przechodzi 5 lewy, 50 od szczytu 5 prawy, przechodzi od szczytu 6 prawy, 100, 5 lewy, do odszczytu trudny lewy, długi zacisk do 4, do 4 prawy, 100, 6 prawy szczytem podbija, 100, trudny prawy kolejna, do 7 lewy, do 6 prawy, do 6 lewy, 100, od szczytu 5 lewy zgaś, bardzo długi, szczyt, drugi szczyt lewą, 50, trudny prawy, do 5 lewy długi szczytem, 100, 5 lewy góra, do 7 prawy, 50, 6 lewy długi, 100, od szczytu 7 prawy, 150, 5 prawy, 50, trudny prawy, kolejna, do 5 lewy, 70, 5 lewy, kolejna, 150, 5 prawy, góra, 50, 5 lewy długi, 24 prawy, kolejna, 24 lewy długi, do trudny prawy, kolejna, do 4 lewy długi niesie, przechodzi 5 prawy góra, przechodzi 5 lewy do 4 prawy, 150, lewy do 4 prawy, do 4 lewy otwiera, 50, 5 lewy do trudny prawy otwiera, 100, 5 prawy kolejna, do odszczytu ostrożnie, 6 lewy zacisk do 4, 54 prawy, 55 lewy, do odszczytu 5 prawy, przechodzi 6 lewy, do odszczytu 5 prawy zacisk do trudny, Do 7 lewy góra, 100 hopa, 100, od szczytu trudny prawy kolejna, przechodzi od szczytu 6 lewy, 70, trudny lewy kolejna, 150, 7 prawy długi, przechodzi śmiało od szczytu 5 prawy, kolejna, 400, od siodła 6 lewy góra minus, do prawy hamuj, do trudny lewy, do 5 prawy długi, przechodzi 5 prawy krótki szczytem, do 6 lewy, 100, 7 prawy długi, do od szczytu 7 lewy, 50 szczyt, 55 lewy, 100, 7 lewy, 100, śmiało od szczytu 5 lewy krótki w chude, do 7 prawy podbija, 150 lewą, od szczytu 6 prawy do 7 lewy długi, przechodzi 7 prawy, 500 widzisz,
Kurwa, nic nie widzę.
6 lewy długi, do 5 prawy w chude śmiało,
6 lewy długi.
do 5 prawy w chude śmiało, 50, 6 prawy długi, do 6 lewy, 6 prawy, do 6 lewy, do 6 prawy długi, do 6 lewy długi, lekki zacisk 20, trudny prawy długi, do 5 lewy, otwiera długo, lekko zamyka, do 5 prawy, 100 szczyt 50 prawy, 21 lewy, pełny prawy, 300, 5 prawy szczytem śmiało, 200, 6 lewy szczytem, 300, szczyt śmiało, 200, szczyt 150, od siodła 6 prawy, góra,
Tak.
200, 7 lewy, 200, znak, 100, na szczycie 1 prawy.
Jeden prawy.
1 prawy na szczycie. Za tablicę. Do lewy. 400, szczyt, 100, 7 prawy góra, 400, 7 lewy, 150, 6 lewy góra, 100, 7 lewy szczytem, 200, 6 prawy. Przechodzi 6 prawy, 100, 6 lewy długi, ciasno. Przechodzi 7 lewy, przechodzi 7 prawy szczytem, szczyt 50, 5 lewy krótki. Przechodzi lewy góra 50, trudny lewy zgaś. Do trudny prawy, bardzo długi. 200, 6 prawy góra, 100, szczyt 70, 4 lewy krótki. 150 w dół, trudny lewy kolejna, 100, trudny prawy krótki szczytem, 200, szczyt, 300, trudny lewy, 100, od szczytu 6 lewy długi szczytami, 150, 4 prawy szczytem, chudo, 100, 6 prawy góra, 100, 6 prawy, 300 szczyt, 100 szczytem, potem 200, śmiało 6 prawy krótki góra, 400, lewy mocnym szczytem, 50, trudny lewy krótki, 200 ostrożnie, trudny prawy w chude, to trudny prawy, 55 lewy szczytem, 30, trudny prawy kolejna, 150, trudny lewy długi, Do 5 prawy, przechodzi 5 prawy krótki szczytem, szczyt przechodzi 7 lewy, 200, trudny lewy otwiera, zamyka szczytem, chudo, 100, trudny lewy, 70, trudny prawy, zacisk do 4, do odszczytu 6 prawy długi, góra, 100, 5 prawy zacisk do trudny szczytem, do 5 lewy długi zacisk do trudny szczytem, do 5 lewy długi szczytem, 50, od szczytu trudny prawy krótki, 100, trudny lewy kolejna, 50, trudny prawy zacisk do 4 szczytem, 100, trudny lewy, 70, trudny prawy długi chudo, przechodzi od szczytu 6 prawy krótki, 55 lewy, do 6 prawy szczytem, 100, trudny lewy, do 7 prawy, 100 szczyt, 100, 4 lewy, do trudny prawy, długo otwiera szczytem, do 5 lewy krótki, 30 trudny prawy góra, 54 prawy, przechodzi 5 lewy długi zacisk i przechodzi 6 prawy szczytem, do 6 lewy, do 6 prawy, 300, szczyt 30, 5 prawy krótki, 54 lewy, do pełny prawy szczytem, 50, od szczytu 6 lewy do odszczytu 5 prawy, do trudny lewy góra, przechodzi 5 lewy szczytem, do odszczytu trudny prawy krótki, 100, 6 lewy, 100, 5 prawy zacisk do 4, do 6 lewy szczytem, 100, 7 lewy, 50, od szczytu 5 prawy śmiało, 200, 5 lewy długi, 100, 5 prawy.